Dzień dobry wieczór, Azeroth. W dzisiejszym odcinku przejdziemy się alejką wspomnień. Chciałbym poruszyć kierunek artystyczny Blizzarda dzisiaj i ten sprzed laty, kiedy uniwersum Blizzarda nie miało jeszcze aż tylu gwiazd w swojej konstelacji i portfolio tej firmy było szczuplejsze o takie gry jak chociażby Hearthstone czy Overwatch. Jak zmieniał się wizerunek giganta gier komputerowych i w jaki sposób to robił? Zapraszam serdecznie, usiądźcie wygodnie i zaczynamy. Za każdym razem, gdy słyszę nazwę tej firmy, mam bardzo dobre wspomnienia. Zaczynałem od pierwszych gier, dzisiaj już klasyków. Mówię tutaj oczywiście o Warcrafcie jedynce i dwójce, gdzie pierwszy raz zderzyłem się z oryginalnym pomysłem na konflikt między orkami oraz ludźmi. Było to dla mnie absolutnie coś nowego, ponieważ mając jeszcze kiedyś Amigę sześćset, poznałem gatunek gier R T S, czyli Real Time Strategy. Z wypiekami na twarzy zagrywałem się w Dune dwa. Było to coś absolutnie niespotykanego. Kierowanie jednostkami, wybór frakcji i cała kampania fabularna. Na te czasy żonglowanie dyskietkami i praktycznie modlenie się, żeby zapis gry się powiódł, to jakaś czarna magia. Ale tak właśnie było. Wracając do Warcrafta, wtedy mnie to chwyciło. Ta magia i charakter graficzny, przedstawienie świata oraz gameplay, płynny, dopracowany i przede wszystkim wciągający. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku zostałem już naprawdę wiernym fanem tej firmy, a wszystko za sprawą jednej z moich ulubionych gier po dziś dzień – StarCraft.
Who's in charge here? Where is the air support?
Gdy zobaczyłem to uniwersum, ten charakter przedstawienia ludzi w kosmosie jako gwiezdnych kowboi, ta niesamowita muzyka i trzy rasy do wyboru, gdzie każda była absolutnie inna od pozostałej. Przez długi czas była to dla mnie gra idealna i po prostu numer jeden. Podobał mi się styl graficzny, jaka prezentowała ta gra. Nie był za ostry i z mocną kreską. Był po prostu unikatowy. Miał swój styl, który od razu wyczułem i polubiłem. Blizzard był już wtedy znaną marką, która po Warcrafcie jeden i dwa i wydanym w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku Diablo, o którym powiem później, zdążyła umocnić swoją pozycję jako solidny i dbający o szczegóły deweloper. Nad StarCraftem bardzo duże piętno odcisnęli Michael Morhaime, Bill Roper oraz Chris Metzen. To oni mieli ostatnie zdanie w kwestii lore, wizji świata oraz całej produkcji. Udowodnili oni, że gdy się bardzo czegoś chce i robi to z dbałością o szczegóły, można wszystko. I od tej pory ci panowie będą też mieli duży wpływ na kształt całej firmy. Nawiązując do tematu odcinka, czyli wizji artystycznej, Blizzard dał nam popis kreatywności w postaci całkowicie różnych ras. Oczywiście w tamtym czasie istniało sporo R T S-ów w klimatach kosmicznej opery, jednak Zergowie w tych swoich przerażających liczbach oraz dumni Protosi wnoszą całkiem nową jakość. Świeży oddech do gatunku strategii. Ta wizja artystyczna, kreska, sposób narracji, muzyka i inżynieria dźwięku, za to naprawdę można było pokochać tę grę. Na kontynuację StarCrafta przyszło nam czekać aż dwanaście długich lat. Gra została wydana dwudziestego siódmego lipca dwa tysiące dziesiątego roku i do dzisiaj pamiętam mój preorder oraz samą premierę. Oczekiwania były ogromne, hype niesamowity i pojawiał się strach, jak poradzą sobie z taką legendą, jaką była część pierwsza. Poradzili sobie moim zdaniem bardzo dobrze, zostawiając dobrze znaną mechanikę w spokoju. Grafika i podejście do legendy też wypada bardzo dobrze, jak na rok dwa tysiące dziesiąty. Do dzisiaj znosi ona próbę czasu i bardzo przyjemnie grało mi się w historię przedstawioną w trzech osobnych kampaniach. Styl StarCrafta to przede wszystkim brutalna wizja odwiecznej wojny między Zergami a Protosami i rasa ludzka weszła między młot i kowadło.
War is coming. With all its glory and all its horror. Mister Findlay, your freedom awaits.
Hell, it's about time.
Trzeba oczywiście wspomnieć, że cinematiki w dwójce robiły piorunujące wrażenie i podbijały klimat. Moim ulubionym jest cinematic z dodatku Heart of the Swarm. Wspomniałem o Diablo. Jeśli chodzi o samo uniwersum, jest to najmroczniejsza odsłona Blizzarda. Grając w jedynkę miałem wrażenie, że schodząc coraz bardziej w dół, klimat coraz bardziej gęstnieje. Jest wręcz klaustrofobicznie. Wszystko za sprawą mrocznego i surowego wystroju i genialnej muzyki autorstwa Matta Uelmena, a sama ścieżka z Tristram jest dla mnie najbardziej rozpoznawalną w całej branży gier komputerowych. Diablo wyszedł trzydziestego pierwszego grudnia dziewięćdziesiątego szóstego roku. Na samą myśl o tych datach czuję się naprawdę staro, bo pamiętam jak dzisiaj to uczucie niepokoju, gdy gdzieś tam w lochach czaił się znany większości Butcher, demoniczny rzeźnik.
Fresh meat.
Marka Diablo dostarczała tego oldschoolowego klimatu, znanego chociażby z F P S-ów wydanych po tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku, takich jak Hexen bądź mój ukochany Blood. Było mrocznie, krwawo, okultystycznie i obskurnie. Udało im się to zachować w drugiej części. Może już nie tak oldschoolowo, ale czuć było, że to Diablo. Blizzard wykonał tutaj bardzo dobrą robotę. Tak jak StarCraft, zachował on ten sam klimat, dorzucił wiele nowości, rozbudował postacie oraz lore samego uniwersum. Chociaż fabuła jest prosta, to jednak przyciągała. Marka stała się renomą samą w sobie. Wydając Diablo dwa w dwutysięcznym roku, gra stała się natychmiastowym hitem. Skoczmy dwa lata do przodu, do dwa tysiące drugiego roku. Tą grą tak naprawdę Blizzard podbił serca graczy. Mówię tutaj o Warcrafcie trzy. Nie będę wymieniał tutaj zalet, bo czas antenowy by nam nie pozwolił. Skupiając się na wadach, nie zauważam żadnych znaczących. Sposób realizacji gry był już bardziej casualowy. Moim zdaniem to właśnie Warcraft trzy wyznaczył standard wizualny takich gier jak World of Warcraft czy Overwatch. Trudno mi to obrać w konkretne słowa. Chodzi mi o kreskówkową, ale nie dziecinną stylistykę, kolorową, miłą dla oka i naprawdę oryginalną. Nie przypominam sobie gry, która wyglądałaby w podobny sposób i nie raziła swoją infantylnością. Warcraftowi się to udało. Oczywiście teraz czekamy na remaster gry w postaci wersji pod nazwą Reforged. Kiedy się pojawi? Mam nadzieję, że jeszcze w tym roku. Stawiam na grudzień, bo bardzo chciałbym wrócić do zremasterowanych i upiększonych czasów trzeciej wojny. Wspomniałem o Overwatch. Gdy dowiedziałem się, że Blizzard tworzy sieciowego F P S-a, byłem zaskoczony i trochę zaniepokojony, jak firma poradzi sobie w nowym gatunku. Jednak kupiłem preorder na konsolę P S cztery. Chciałem zobaczyć, jak na tej platformie będzie się sprawować najnowsze uniwersum Blizzarda. A ten podszedł do sprawy jak do tej pory profesjonalnie. Przy tworzeniu gry Team Zamieci współpracował z ekipą Treyarch, którzy specjalizują się w robieniu najlepszych strzelanek na rynku. To oni między innymi są odpowiedzialni za markę Call of Duty, której jestem fanem. Mo- może poza Black Ops cztery, ze względu na tryb Battle Royale, do którego w ogóle nie jestem przekonany. Chłopaki z Treyarch dali im cenne wskazówki, przede wszystkim co do mechaniki i tego, jak zrobić po prostu dobrze działający F P S. Efekt? Świetne przedstawienie historii, doskonała mechanika zarówno na konsole, jak i pecety oraz system online, gdzie tryb rywalizacji i sezonów kusi, by być coraz wyżej i wyżej. Dowodem na popularność gry są statystyki na Twitchu oraz imprezy e-sportowe, gdzie Overwatch jest jedną z czołowych strzelanek turniejowych rozgrywanych przez profesjonalnych graczy z całego świata. Okej, a wizja artystyczna? Wspomniałem o niej przy okazji Warcrafta. Moim zdaniem Blizzard, wypuszczając Warcraft trzy i później oczywiście World of Warcraft, wyrobił sobie specyficzny styl. Overwatch posiada również kreskówkową oprawę, jednak niech nie zmyli Was jej wygląd, ponieważ mechanika i system, w którym trzeba grać zespołowo, by wygrać, wymaga od gracza dojrzałego i taktycznego podejścia.
Czy to znaczy, że Blizzard jest genialny i patrzy się na tę firmę jak na święty obrazek? No nie bardzo. To właśnie te kolory i stylistyka graficzna była obiektem kpin już przy Diablo trzy, gdzie gracze wytykali zbyt lekką oprawę, przywołując, że Diablo jeden i dwa zobowiązuje. Firma chyba wzięła sobie to do serca, ponieważ dodatek Reaper of Souls miał w sobie gęstą i mroczną atmosferę. Jednak gdzieś dla mnie ta magia jedynki i dwójki w trzeciej odsłonie uleciała. Owszem, gra się bardzo przyjemnie, lecz widoczne jest tu odejście od surowości, którą akurat w tej marce lubię. Kolejną ofiarą casualowej i lekkiej kreski padł Hearthstone. Parę miesięcy temu Blizzard wydał oświadczenie, że zmienił wygląd niektórych kart, ponieważ za mocno epatowały seksem i przemocą. No cóż, jest to raczej kwestia gustu i znak tego, że Hearthstone będzie z czasem coraz bardziej głaskany graficznie. Całkiem niedawno natomiast wyszła również kreskówkowa wersja StarCrafta. Ta sama fabuła, ta sama kampania, ale jakże inna gra. To, czy wersja się podoba, czy nie, to kwestia gustu, a o gustach się podobno nie dyskutuje. Zastanawia mnie jednak takie posunięcie. Można sądzić, że Blizzard, zaniżając kategorię wiekową, chce przyciągnąć do siebie szersze i młodsze grono graczy. Dowodem na ekspansję jest też chociażby wejście w rynek mobilny, czego dowodem jest zapowiedź Diablo Immortal. Lecz jest to historia na zupełnie inny odcinek. A jeśli chodzi o nasze World of Warcraft, osobiście bardzo podoba mi się to, co widzę. Istnieje oczywiście szerokie grono wołające o World of Warcraft dwa zero, jednak czy aby już tego nie mamy? Porównajcie sobie grafikę z The Burning Crusade albo Lich King i grafikę z Battle for Azeroth. Dla mnie Blizzard chyba wyciska z piętnastoletniego silnika ile się da. I robi to nad wyraz dobrze.
It's about time.
They're all counting on me.
Push forward!
A przed nami blizzcon. Od pierwszego do trzeciego listopada wielkie święto Blizzarda oraz fanów na całym świecie. Nie mogę się oczywiście doczekać zapowiedzi nowego dodatku, ale też finalnego patcha osiem trzy. Oprócz tego po cichu czekam na zapowiedź Diablo cztery oraz Warcraft Reforged. Blizzard będzie chciał się zrehabilitować po P R-owej wpadce z poprzedniego roku, więc nadzieje są duże. A jakie uniwersum wy najbardziej lubicie i dlaczego? Czy magię Warcrafta, czy kosmiczny klimat StarCrafta albo mroczną wizję Diablo? Dajcie znać w komentarzu, dajcie też po drodze łapkę w górę i oczywiście subskrybujcie kanał, by dostawać takie właśnie materiały. Chciałbym Wam podziękować za wszystkie wpłaty na rozwój kanału. Jesteście wielcy. Ja natomiast mówię teraz do widzenia i do zobaczenia w następnym odcinku Samael Channel News.